Siemanko, w kolejnym odcinku na kanale i zaczynamy nowy tydzień eventu z Halloween. I w paczkach, jak widzieliście przed chwilą, między innymi jest Dembele, Futre, który wygląda fantastycznie, jest Wesley Sneijder, jest Mariona, Yaya Toure, Frimpong, jest naprawdę bardzo dużo fantastycznych kart. A zaczniemy sobie od omówienia tego, co jest nowego w zadaniach nowych i dzisiaj będzie naprawdę mnóstwo paczek z całego tygodnia zbierałem. I jeżeli chodzi o zadania nowe, w poprzednim odcinku chyba tu nie mówiłem, tego jeszcze nie było, czyli nowe karty srebrnych ikon. Jest Pele, Jairzinho, Carlos Alberto, Müller i Beckenbauer. I trzeba, żeby wszystkie zrobić, słuchajcie, pokażę wam teraz skład na szybko. Trzeba rozegrać 40 meczów i trzeba mieć 6 Brazylijczyków, w tym jednego na obronie, 3 zawodników z Bayernu i chyba Niemca na środku obrony. Jak sobie zrobicie taki skład, nie muszą być sami zawodnicy, tylko narodowości i klub, to wtedy będziecie to mieli zrobione. Nie trzeba ani żadnych bramek, po prostu trzeba 40 meczów rozegrać i chyba, nie wiem, 25 z nich łącznie wygrać. Tylko te 40 meczów trzeba wygrać dwoma bramkami, różnicą dwóch bramek i będziecie mieli wszystkie te ikony zgarnięte, więc warto naprawdę, uważam sobie to zrobić przez po prostu 2 tygodnie, grając Squad Battles. I tak po prostu grając Squad Battles, więc polecam. Tor przeszkód Ultimate 3, który trzeba było po prostu rozgrywać mecze i chyba 3 trzeba było wygrać, żeby to zrobić, nawet nie trzeba było wygrywać, po prostu rozegrać 12 meczów, mi się udało wygrać, więc to zrobiłem troszeczkę szybciej, także teraz sobie możemy odebrać wszystkie karty, paczki i kartę Benzemy, która naprawdę jest bardzo dobra. I aż 4 nowe ewolucje. Dobra, i jeżeli chodzi jeszcze o kampanię, jest tutaj nowa karta w zadaniach nowych jak co tydzień. Ta jest naprawdę bardzo, bardzo średnia, więc myślę, że tylko po prostu dla paczek jakichś 2 czy 3 zawodników innych tutaj użyć sobie do Squad Battles jeszcze obok tych Brazylijczyków i zawodników z Bayernu, jak gracie, i będziecie mieli kilka paczek jeszcze dodatkowo. Ale tutaj jest naprawdę fantastyczne zadanie. I jest ono tylko na 2 dni do końca niedzieli. Jest tutaj paczka naprawdę fantastyczna, 4 zawodników 85+. To jest jedna z najlepszych paczek, jaką aktualnie chyba możemy mieć. Nie licząc tych ze sklepu, chyba lepszej do zdobycia nie było. I trzeba po prostu strzelić 3 gole strzałem z woleja, 5 bramek głową i 5 bramek obrońcą. I do tego jeszcze strzelić jedną bramkę w 13 różnych meczach w Rivals, mistrzostwach lub Rush. Więc można to zrobić po prostu grając ligę weekendową, nawet nie wiedząc, i to zrobicie. Tyle zadań nowych, a jeżeli chodzi o ewolucję, dostaliśmy naprawdę fantastyczną ewolucję i jest to ewolucja, która kosztuje 30 tysięcy, ale naprawdę jest ona bardzo dobra, niestety nie dla zawodników, których ja tutaj mam, chociaż widzieliście wcześniej, Barry'ego sobie ewoluuję i tą ewolucję Barry'ego będę jeszcze robił przez innych chyba 4 ewolucje i w tą chyba będę go wrzucał jako ostatnią, więc to pewnie będę ją zrobił dopiero gdzieś za 2 tygodnie, ale można tutaj naprawdę między innymi kartę chyba Czerkiego, którego ja tutaj niestety nie mam, ale jest na przykład karta Trejo, który wygląda w ten sposób już po ewolucji. Naprawdę, jedna z najlepszych ewolucji jak na razie w tym roku. I jeżeli chodzi o SBC, zaczniemy sobie od wyzwań, bo tutaj jest jedno kolejne wyzwanie. Jest to przywództwo hrabiego, to jest potrzebne do odblokowania Luisa Scully'ego i to jest paczka za 45 tysięcy, więc bardzo fajna i też nie trzeba dużo, bo tylko 8 złotych kart, reszta srebrne i Rumun. I jest jeszcze błyskawiczne wyzwanie halloweenowe, to sobie zrobię poza odcinkiem. Jest tu paczka za 15 tysięcy, więc jak coś mi będzie w tych paczkach, to pokażę wam to w kolejnym odcinku. A w zakładce rozwoju pojawiło się SBC z mieszanej kampanii, która jest już od chyba 3 czy 4 dni. Jest ono powtarzane co 2 dni. Ja na ten moment mam chyba jedną paczkę, zrobiłem. Potrzeba jest ocena 83 plus inform. Jest naprawdę bardzo dobry koszt, jeżeli chodzi o to, ale ja po prostu robiłem sobie paczki te 85 do 87 i żałuję, bo nie trafiłem kompletnie nic. Zrobiłem ich chyba 15 i przynajmniej w 10 była karta 85, więc już więcej tego nie robię. Wszystkie pozostałe 83 będę wrzucał właśnie do mieszanej kampanii i chyba dwie albo trzy jeszcze takie paczki sobie otworzymy w kolejnym odcinku. A jeżeli chodzi o content jeszcze dzisiejszy na Halloween, jest karta Park Ji-sunga, która też naprawdę wygląda bardzo fajnie na SPO, tylko szkoda, że nie ma żadnego stylu gry ze strzelaniem. I jest tu koszt w granicach chyba 300 tysięcy, 250. I z nowych SBC chyba jest to tyle, chociaż nie, jeszcze wyszedł Kylian Mbappé nowy, 92 ocena tym razem i również kosztują 4,5 miliona, więc SBC dla kilku osób na całym świecie chyba, bo naprawdę nie wiem, kto to inny będzie robił. Tutaj macie fantastyczne SBC, jeżeli chodzi o Francuza z Eintrachtu, jest tu koszt w granicach chyba 30 tysięcy, 40, a karta wygląda fantastycznie, nawet pod jakiegoś pierwszego właściciela, czy pod jakąś przyszłą ewolucję masz 96 tempa. Style gry nie są jakieś fantastyczne, ale mówię, pod jakąś przyszłą ewolucję może się bardzo przydać. I jest jeszcze jedna karta Brazylijczyka z Romy, Wesley 85, który też wygląda całkiem fajnie. Też te style gry nie są jakieś niesamowite, ale są dwa bardzo ważne, czyli prawa do sprintu i właśnie kontrola tempa. Więc jak wam brakuje z Serie A czy z Brazylii prawego obrońcy, to naprawdę polecam, bo też jest naprawdę fajne SBC 83, 84 plus 2, inform jakieś 70-80 tysięcy. I jest to tyle, jeżeli chodzi o content na drugi tydzień Halloween, więc możemy przejść do odbioru paczek za Division Rivals i później jeszcze pokażę wam, ile paczek uzbierałem przez ten tydzień. Najpierw nagrody i player picki za Rivals Ligi chyba trzeciej, tak, Liga trzecia, więc są trzy player picki, jeden jest wymienny i tutaj nas wysyła chyba potem do Ligi piątej z powrotem, więc trzeba będzie dużo grać, żeby awansować wyżej. Pierwszy player pick wymienny 81 plus. Tego sobie otworzymy po kolei, zobaczymy, czy będzie coś dobrego. Może tutaj jakaś pierwsza karta eventowa, jest Milinkovic-Savic. I w ostatnim Palmer 87, więc jakieś 12-13 tysięcy już jest. Dobra, lecimy z niewymiennymi player pickami 83 plus. Pierwszy z nich jest Engen 84, drugi jest Mikel Merino i jest karta eventowa Ljungberg. To jest moja pierwsza karta Hero trafiona w ogóle chyba nie z gwarancji paczki. Właśnie z tymi kartami i wygląda on całkiem ok. Zobaczmy, czy jest on coś wart. Przez chwilę naprawdę <laughs> pomyślałem, że jest wart jakieś 500-600 tysięcy, ale nie, jest on wart jakieś 50, 80 może maksymalnie tysięcy.
W końcu, naprawdę w końcu po 3 albo 4 tygodniach trafiam kartę specjalną. Eventową po prostu. I na pewno sobie tą kartę Ljungberga przetestuję, bo na razie używam kartę Juliego. Już od miesiąca przynajmniej. Fajnie widzieć w końcu kartę eventową w player picku. I drugi player pick 83 plus za Division Rivals Rahmani i tutaj już bez karty eventowej Katakol. Dobra, i tak wyglądają paczki, które mam tutaj przygotowane. 10 zawodników 75+, 10 zawodników 83+ razy 2, 5 zawodników 83+, 7 zawodników 82+. Tutaj paczki z upgrade'u, który był dostępny. Tutaj kilka paczek jeszcze z ligowych SBC i z ważnych meczów. Paczka z kampanii. Kolejne paczki z codziennych takich SBC, które były, więc naprawdę liczę, że coś uda się trafić. Tutaj paczka jeszcze 85+, dwóch zawodników i jeden zawodnik, to jest z sezonu. Wow, naprawdę mam chyba więcej niż się spodziewałem, że mam tych paczek. Dobra, tu się kończą. Także zaczniemy sobie od jakiejś lepszej. Może słuchajcie, zaczniemy sobie od tej paczki z zadań sezonowych, które były, czyli 85 do 89. Tutaj też oczywiście można trafiać karty eventowe i w takiej paczce nie ma walkoutu. Będzie to Turam 85. Dobra, kolejne. Jak coś będzie, to się widzimy. Liczę, że jakąś jedną jeszcze chociaż kartę użyteczną dzisiaj trafimy. I druga paczka od 85 do 89 jest tym razem walkout i będzie to środkowy obrońca. Okej, widzę, kto to będzie już. Będzie to Mapileon, więc jest bardzo dobry traf, bo jest to ocena aż na 89. Fantastyczna pod kolejne SBC, które pojawi się w kolejnym odcinku. Będzie to SBC z ikoną. Jest teraz dostępne SBC z ikoną, jeszcze to, co było wcześniej, ale jego nie robię, bo tak mówię, za 2 dni będzie kolejne SBC z ikoną maksymalnie ocenie 88, więc po prostu bez sensu wydawać, nie wiem, 250 czy 300 tysięcy na to SBC aktualne. A tutaj w kolejnej paczce nic nie było. I dwóch zawodników 79+, jest walkout w takiej paczce. Prawe skrzydło. Anglia. Będzie to Saka 87 czy 88, więc opłacało się zrobić te upgrade'y. Wrzuciłem tam tylko paczki i karty, które miałem w magazynie. I Saka 88. Dobra, teraz paczka piłkarska Electrum Prime. Jest walkout, to jest paczka z ligowych SBC albo z ważnych meczów. Jest środkowy obrońca z Francji. Proszę, żeby to był Saliba. Niestety Konate. Trafiłem go już chyba 3 albo 4 razy. Nigdy, nigdy się nie pojawił Saliba. Dobra, kolejna paczka teraz. Niech będzie 10 zawodników 75 plus za Division Rivals. I jest kolejny walkout. Kto tym razem? SPO, Portugalia, to będzie Bruno Fernandes. Bez podwójnego walkoutu, ale kolejny, chyba już, nie wiem, czwarty czy piąty dzisiaj, więc naprawdę dzisiaj jest okej. Dobra, słuchajcie, lecimy teraz, naprawdę już zostały same najlepsze paczki. Zacznijmy od tej z jedną kartą 85 plus. Niewymienną jest walkout. Zobaczmy, co to będzie. Już widzę, że będzie to Claudia Pina, którą trafiam już chyba trzeci albo czwarty raz. I jest ona już warta niestety 10 tysięcy, czyli foder.
I paczka 7 zawodników 82+, kolejny walkout. Proszę, żeby było coś grywalnego, tym razem środkowy pomocnik z Holandii. Będzie to Reinders. Niestety, w duplikacie. Szkoda, że nie Frenkie de Jong, bo na pewno bardziej by się przydał. Dobra, teraz 5 zawodników 83+. Czy będzie walkout po walkoucie? Jest! Kto? Tym razem bramkarz chyba, tak. I jest to Francja, będzie to Maignan 87. Czy podwójny? Jest podwójny walkout, ale niestety jest to herb Chelsea, więc będzie to Cole Palmer. Prawdopodobnie. Nie. Kto to jest? Czemu ta animacja trwa tak długo? Reiten. Ogólnie mamy trzeci miesiąc gry chyba już i jeszcze nie udało mi się trafić podwójnego walkoutu tak, żeby na drugim był ktoś z Barcelony, a tam naprawdę opcji, żeby była to bardzo dobra karta, jest bardzo dużo. 5 zawodników 83 plus, jest kolejny walkout. Trzeci pod rząd, napastnik. I będzie to Barcelona. I będzie to Robert Lewandowski. Dobra, jakby były 4 walkouty pod rząd, to było coś niesamowitego. Paczka za 35 tysięcy. Okej, tutaj już bez walkoutu. Ale nie jest najgorzej, bo był to Gravenberch 85. I do tego jeszcze myśliwy za 5 tysięcy chyba? Tak jest. Dobra, lecimy teraz z paczką mieszanej kampanii. Zobaczmy, co uda się trafić. Nic nie uda się trafić, bo nie ma nawet walkoutu. Dobra, skipujemy. I zostały nam 3 najlepsze paczki, dwie 10 zawodników 83+ i paczka 2 85+. Zacznijmy od tych 10 83+. Jest kolejny już chyba szósty albo siódmy walkout, prawe skrzydło Argentyna. Okej, to będzie Leo Messi. Czy podwójny walkout? Niestety nie, tylko Leo Messi w tej paczce. I jest jeszcze Benzema, Dumfries, w sumie nic specjalnego. Zobaczmy, czy ta druga będzie lepsza od tej, w której był Messi. Jest karta eventowa. To będzie, szczerze mówiąc, nie wiem kto. Z Lipska. Austriak. Czy to jest Laimer? Nie, Laimer jest w Bayernie. Sebald. Okej, jakby poza nim więcej niż w paczce nie ma, ale chociaż tyle, że karta eventowa, chociaż nie, jest Camavinga, którego mam wymiennego w dalszym ciągu, którego kupiłem za chyba 15 tysięcy w pierwszym tygodniu gry. I dalej chodzi za jakieś 7-8 tysięcy. Dobra, słuchajcie, więc jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, co wam się udało trafić w drugim tygodniu z eventu Halloween. Kończymy to paczką dwóch zawodników 85+. Co uda się trafić? Jest walkout. Tylko kto się pojawi? SPD. Turcja, niestety jest to Çalhanoğlu. I niestety jest to tylko pojedynczy walkout. W najlepszej paczce tylko jeden walkout. Ale i tak, naprawdę tych walkoutów było dzisiaj bardzo dużo. I przede wszystkim trafiona pierwsza karta Hero. I całkiem okej, bo był to Ljungberg, którego na pewno sobie przetestuję, zobaczę, czy jest dobry, czy jest lepszy od Juliego, którego aktualnie mam w klubie. Dobra, na tyle mam w klubie. Także to było tyle i widzimy się za 2-3 dni w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.